Siemaneczko, adelante. To mi taka przysyłka przyszła skromna, proszę ja was. Naklejeczki różnego rodzaju. Tu masz panona. Ten. O. Widziałeś pan? To są naklejki do Zetora. Właśnie. Co wam chcę powiedzieć? Patrz ta pany. Ja to sobie zamówiłem komplet naklejek. Głównie to mi chodziło o tą naklejkę. Czekajcie, zaraz pokażę, o co mnie się rozchodzi. O, jest. Cały <laughs> główny ten człowiek, przez którego to wszystko się rozchodzi. Patrzcie. Naklejkę na tył szukałem, nie mogłem znaleźć dobrej naklejki. Zobaczcie. To jest naklejka oryginalna z tyłu na kabinę. 4 paseczki, napis Zetor. No bo te naklejki nigdzie nie miałem, takie nie mogłem kupić. Tutaj chłopaki mają u siebie naklejkę, a do tych nowszych Zetorów, takie czerwony napis i takie tam paseczki, prawda? No tak już brałem tą naklejkę, to mówię, to panie, daj mi pan komplet tych naklejek, nie? No i patrzcie, co on mi tutaj sprzedał. Co oni tutaj sprzedali? Kurwa o. To jest naklejka na maskę do Zetora, zobaczcie. No tutaj wszystko ładnie, pięknie. Do tego momentu. Zobaczcie. No to nie jest oryginalna naklejka. No i te naklejki, nie wiem. One mi tu nie pasują, zaraz będę zamawiał. No bo to jest napis biały na czerwonym tle, faktycznie to jest wszystko ładnie. 5.2 pasuje, tylko te 5.2 też nie jest. Te jedynki trochę za wąsko są, one być tylko w innym rozstawieniu. Ta powinna być tutaj, a ta gdzieś tutaj powinna być, o. Zaraz będziemy zamawiały. I zaraz wam pokażę, gdzie można kupić oryginalne naklejki na maskę. O. I to jest lewa i prawa strona. No te naklejki to niestety. Jak ktoś chce, za 4 opaka, ale nie harnasia. Albo za darmo mogę komuś oddać. Albo ktoś przyjechał i sobie odebrał te naklejki. Chociaż czekaj pan, Z... A nie, czekaj. Zetor można zostawić, nakleić będzie znów. Nie, jednak te naklejki zostawię chyba. A jak ktoś przyjedzie, to mu dam. No dobra. Hops. I jeszcze gdzieś mam taką naklejkę. Powinna być. 500... A, to tak, właśnie taka mała naklejka. Jeszcze powinna być gdzieś naklejka z biegami właśnie, jak się biegi. Gdzie ta naklejka z biegami? A, jest tutaj. Patrz, pan, nie wyszło, nie wyszło. Taka naklejka. Jeszcze będzie brakować naklejki takiej na podnośniki, proszę Państwa.
No. Naklejeczki jakieś tam, jako takie mamy. Delikatne. Ta jest ok na kabinę, jak najbardziej. Oryginalna. Taką właśnie chciałem naklejkę. Bo szukając w internecie, no to się natkniemy na takie naklejki. No. Czekajcie. No bo jak sobie wpiszemy naklejka na kabinę Zetor, no to nam się takie wyświetlają, patrzcie, głównie o naklejki. O taka. No takiego właśnie tego nowego typu, ja takie nie chciałem naklejki. Ja chciałem tą oryginalną taką, nie wiem. Taką nakleić to trzeba byłoby, o już wyłączyłem. To by trzeba było brać, dach malować na czerwono. Gdzie to historia jest? O, historia ostatnia. Hops. No. Taka, proszę Państwa. Dobra. To ktoś mnie zapyta, panie Jacku, gdzie to kupić takie naklejki? Patrzcie, jest taka strona AgroZetor. To są fajne ceny, ale tutaj można kupić oryginalne części do Zetora. Klikamy w szukaj. No, części zamienne i tu są modele różnych ciągników. Weźmy 52, o tutaj. I tutaj się rozpoczyna. To jest masa takich różnych pierdół. I tu trzeba znaleźć maska. To nie jest alfabetycznie. Tylko trzeba szukać, panie Jacku. Gdzie to jest, kurwa, o. Wzmacniacz, <laughs> moment, czekajcie, zaraz znajdę. Tutaj pod pozycją 53 jest maska, patrzcie pany. Klikamy maska. I nam się zaraz pojawiają różne elementy. Siatki, pierdolniki różne. I hops, patrzcie. To jest oryginalna naklejka. Zobaczcie, jak to jest ten napis zrobiony. I zaraz to zamawiamy. Dwie naklejki, jedna, druga. No bo takich naklejek nigdzie nie kupi. No chyba, że się nie znam. Może ktoś inny ma jakieś lepsze dojście. I te naklejki zaraz zamówimy. No. I one są oryginalne. Takie jak w traktorze powinny być. No, także tak to. Proszę pana, a taka siatka ile kosztuje? Patrzcie, 34 zł. No w sumie. Kratka prawa. O! I to trzeba jeszcze będzie kupić. A czekaj pan, czy to będzie miejsce na...
Właśnie. Tu jeszcze być powinien emblemat Zetora. A czego tu nie widać? Jakieś to jest kiepskie troszki, coś mi się zdaje się. Czy może się nie znam? I tak to prawej panie, o. Czyli pora zamówić delikatne piwko przed snem. Naklejki mam. A te mogę komuś oddać w sumie. Takich nigdzie nie będę przyklejał, bo te jedenastki mnie trochę denerwują. Nie są takie, jakie być powinny. Także taki krótki filmik przed snem. Ja tu sobie jeszcze poszperam, popatrzę. Będę chciał to zamówić, te nalepki, nie? Jedną, drugą. Myślałem, że to zamówię sobie oryginalne. Ale to nie widzę tego znaczka właśnie, takie jest wycięcie na taki emblemat Zetor, ale to jego znaleźć to tak nie szybko, bo to trzeba całą tą stronę tu poodświeżej popatrzeć. Jakieś inne coś tam pierdolniki. I tak, to także na razie, dobrej nocy, cześć.